Jedziemy oddać właśnie GLE AMG stałemu klientowi. Maciek jest z nami już od dawna, robimy dużo jego aut. No już jakiś czas temu zabezpieczyliśmy cały front foliami ochronnymi i reszta powłoka ceramiczna. I ściemniliśmy też lampy wszystkie. A teraz po prostu gdzieś tam była jakaś mała kolizja, więc musieliśmy podoklejać wymienione lampy. No jak dla mnie to jest trochę duże już auto, bo to już jest taki czołg, <laughs> można powiedzieć. Też fajnie się jeździ, na pewno wygodnie, bo wysoko. Ale no to jeszcze nie dla mnie. Ja wolę jeszcze te bardziej sportowe.
Nie idzie, ale popsy ładne.
Tylko widzisz, no w tych wersjach to jest, masz tak 4.3, 5.3 i 6.3 AMG.
Mhm.
No i tutaj ta 5.3 AMG to jest taka, wiesz, nie do końca jeszcze, nie? 6.3 no to by strzelała, no bo w przypadku CLA nie masz tych 4.3, 5.3, tylko masz 45 i 35, czyli ta 45 to już jest taka sztos, nie?
Mhm.
Jechaliśmy GLE, teraz zobaczcie RS3, Q8. Jesteśmy w garażu u Maćka, oglądamy fury i będziemy je przygotowywać na sezon.
Cześć, jestem Maciek Piotrowski z Kielc. To są moje fury. RS3 obecnie żona nią jeździ z moimi dziećmi. RS3 2019 rok. Tutaj u Maćka zrobiliśmy lampy, cały chrom, dechroming, tak jest. Maxtona dokładki, koła 20 z 9 cali na 20 cali, tak, ET42. Opona 245 30 20. Koła zorganizował Krystian Śledź Alusport. Dokładki Maxtona są w tym aucie. Góra lotka, spoilery dół, splitter przedni. Tu jest moja fura Q8. Najważniejsze, koła 24 cale, kute, robione na zamówienie. Nie żaden Chińczyk, tylko robione na zamówienie. Co jeszcze? Lampki z przodu.
Ale zobaczcie, jacy goście tutaj przyszli.
<laughs> Chodź, Alanku, chodź, Bania.
Mali fani motoryzacji.
No ja! To RS3 była kupiona właśnie dla dzieciaków, bo strasznie motoryzację kochają.
Cześć, dzieciaki. Ja cię kręcę. Który jest najszybszy? RS.
<laughs> No, ostatnio była taka sytuacja z synem, że mama daje obiad do stołu, on powiedział, że nie będzie przy stole jadł, on będzie jadł w RS-ie. No i taka sytuacja. Geny przeszły na dalej, także jestem z tego bardzo dumny i się cieszę, bo to jest, no, motoryzacja to jest najlepsze, co może być.
Jest dobrze.
No. W tym samochodzie na ten sezon szykujemy też właśnie ceramikę na folię PPF. Samochód jest cały oklejony folią. Wcześniej jak szykowaliśmy auto, Maciek przyciemnił lampy z przodu, delikatnie z tyłu, zgodnie z atestami, żeby policja się nie czepiała. Dach jest oklejony na czarno, mimo to, że jest open sky. Co jeszcze? Lusterka były w kolorze nadwozia, są oklejone na czarno. Co jeszcze?
Emblematy.
Emblematy były fabrycznie w chromie, są założone na czarno. Maciek Souczek systematycznie dba o nasze kabiny, między innymi polerka, ceramika nałożona, folie ochronne, też dbamy o tą folię ochronną PPF, też jest ceramika na nią nałożona. Także co sezon, na sezon letni zabezpieczamy samochody, po sezonie letnim na sezon zimowy, także cały czas samochody są zabezpieczane na zewnątrz, jak i w środku skóry, alkantara, wszystko wygląda pedantycznie, jakby samochód wyjechał z salonu.
Mamy korwetę, przyjechała 2 tygodnie temu, już ją wykańczamy, dzisiaj będziemy oddawać. Zmienialiśmy tutaj kolor w pomarańczowy, chrom satynowy. Ściemniamy też szyby, przyciemniamy lampy. Chłopaki robili renowację. Szukam wektora, żeby umieścić go na zaciskach, bo będziemy malować też zaciski w kolorze folii, żeby fajnie się to zgrywało, a później po pomalowaniu będziemy wklejać logo oryginalne Corvetty, tak żeby to było tak jak oryginał. Najpierw trzeba przygotować zaciski odpowiednio, rozebrać je, później je pomalować. Jeżeli już naniesiemy kolor, wklejamy właśnie taką naklejkę i malujemy ją bezbarwnym, żeby ona się nie odklejała. Także nie będzie wyczuwalna pod ręką, będzie tak jak są oryginalne zaciski robione w AMG czy w innych samochodach. Teraz muszę zmierzyć, wymiarować sobie zaciski, przenieść to do projektu, później wrzucę to na ploter, wytnę i gotowe.
A jest akcja, no to słuchajcie, jak już jest akcja, to chciałam powiedzieć, że znów dotarłam do Souczek Detailing. Maciej tutaj robi Mistrzostwo Świata. Ja już tutaj się zakochałam w tej korwetcie. Nie wiem, czy ją pokażemy za chwilę, czy nie. Jak nie jestem fanką pomarańczy, tak ten odcień to jest po prostu sztos. My tutaj sobie będziemy zaraz przyciemniać szyby, także raz ja w ogóle powiem tak, ja nie mam prawa jazdy.
Będziemy.
Wiem, że nada.
Ale przyjechała samochodem.
Ale przyjechałam samochodem z moim mężem i jestem generalnie zajarana. Jakbym mogła, to bym oklejała tutaj samochody co chwilę, zmieniała kolory i tak naprawdę za każdym razem, jak tu przyjeżdżam.
Pewnie się zdarzy.
<sighs> Mam nadzieję.
Przy następnym. <laughs>
Przyjechaliśmy BMW w kolorze chabrowym. Wiem, że nie każdy wie, co to jest chabrowy, ale jakbym teraz mogła pokazać operatora, to właśnie to jest ten kolor, który on ma na sobie koszulkę.
Agnieszka najlepiej tłumaczy kolory.
To jest taki niebieski, połączony trochę z granatem i taki chaber wychodzi, powiedzmy. No, jest taki intensywny. Będziemy przyciemniać szyby.
Taki królewski.
Już przyciemnił nam tutaj Maciek grill, lampeczki, także będzie sztosik.
Lampeczki.
<laughs>
Za tydzień wjadą feleczki.
Tak, w złotym kolorze, także mam nadzieję, że będzie pięknie.
<laughs>
A on jeszcze nie wie, że marzy nam się <laughs> zielony kolor, butelkowa zieleń.
Znaczy, twój mąż tego nie wie.
On wie, on to wie, więc
<laughs> A, wie. Ale on by wolał inny kolor.
no właśnie on chce ten zielony.
<laughs> Tak?
Tak, bo zielony z tymi złotymi felgami to jest sztos, także.
No to... No.
No to cudownie. No nie wiem, może się wyrobisz do czwartku i <laughs> zrobisz nam niespodziankę.
Ten taki, ale zielony, nie?
Bo ja chciałam powiedzieć, że to jest sztos, ale dlaczego to w ogóle powinien być mój samochód, bo <clears throat> ma różowy kluczyk. To jest sztos po prostu.
Pasuje do kurtki. <laughs>
Tak, do kurtki, do leginsów, do koszulki, wszędzie pasuje. Pizza przyszła.